Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie. Gdzie jesteśmy?
Witamy Was. Witamy Was w Andrychowie.
Tak, pierwszy raz jesteśmy w Andrychowie.
Przyjechaliśmy do Andrychowa na targ staroci.
Tak.
Nie byliśmy tu nigdy. Przy okazji pozdrawiamy wyczochranych, bo to ich tereny.
Może się uda coś. Tak, serdecznie.
I co?
Natalię i Daniela.
Idziemy zobaczyć, co ciekawego na targu. Więc zapraszamy Was na filmik.
Do zobaczenia. To też dla Oli i Sławka. Ładne. Że się popatrzcie. Na zakupy możemy. Na łyżeczki by było, nie? <laughs> Ale jaja.
Już jeździć z towarem.
Tak.
Tak.
Co tam masz? Misiu? Kieliszki? Mhm.
Teraz pani jak słońce dostanie, to teraz się błyszczył.
No. Będzie ładnie świecić.
Blachę z Haberfelda dostałem. Z tej yy, wódki, no co wódki tam robili, nie? Z dziewiętnastego wieku. I no jest jakaś tam.
osiemdziesiąt złotych.
W latach yy, sześćdziesiątych jeszcze tam były butelki.
Tak, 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 tak. No ja jako chłopak to tam goniliśmy potem. I tukliśmy te butelki, a te butelki teraz są warte po dwieście złotych.
Tam była rozlewnia żaby chyba.
Tak, tak.
Ja tam to obok to była ta zamkowa, nie?
No, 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 no.
Ja tam byłem kiedyś tam, tam był finansowy czy jakiś.
Kurki, ale w same góry. Ząbkowice.
Bawaria. Takie trio. Ładne.
Basia Sroczka, pierwszy zakup.
No, bransoletka śliczna jest.
O, nie mogę.
Nie?
No, Staram się. Pomalutku staram się. Hmm. Jakie broszki mam, widziałeś? Widziałeś, jakie broszki mam?
Dobry, proszę, a te tacki w jakiej cenie?
Ładna lampka. Jaka cena? Te lampki?
sto osiemdziesiąt złotych.
Ładna.
W jakiej cenie ma pan ten wieszak? Czyli wziąć, żeby, żeby w razie czego być. No.
Śliczny. Kobaltowy ten.
Po dziesięć złotych, nie wiem, to nie wiem.
Tu jest jeszcze taki wyjątkowy zielony.
Nie, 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 wie pani co, chodzi mi o tego, bo jest taki zmysłowo typu.
No, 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 no.
No, coś mi tak zmysłowo. A kupiłam też taki fajny drewniany taki ananowiec. Bananowiec.
No.
Bananowiec. No i takie, i, i super te słonie pod tym.
Aha. No, no bo to, to, ty, to jest typowy słoń, bo te białe, no to są, wie pani.
No. Tak. No, no, tak. Mm.
To jest i kolor słonia, i, i kształt słonia, nie?
Tak. No właśnie mam tutaj słoniki. Ale z tych, co żeśmy kupili, wiesz. Nie, nie porcelanowe i no te wiesz.
Co?
No te, te.
No, my kupili drewnianego.
Drewnianego my kupili?
No.
Aha. No dobra, no to drewnianego my kupili. To nie. To ja nie wiem, ten. To ja mam pewne z tego.
Hmm.
Mm.
To mi się przypomniało.
Co?
Jak Ania to była, nie?
No, no.
No. Mówię, wszystkie słonie masz sprzedam. Ona wszystko weźmie. Słonie to wszystko. Ona wszystko. To? Zadzwoń taki jakiś tak.
Kwiatki idzie.
Po sklepach są.
Storczyki.
Storczyki.
Będzie miał- m- Może lepiej z tamtej strony lepiej, wie pani?
Może go pan włączyć jeszcze raz? Nie, bo ładnie.
Lepiej do cienia może dać, nie?
Nie, albo tutaj.
No, czyli lepiej w cieniu, bo ma pani ten.
Mhm. O. Może go pan włączyć?
To jest... y, Auto, auto już ma lat pierony, dlatego taka cena i nie chcę nic puścić tego.
sto złotych. No. Ale daje, ja nie mogę. No i super, że nie. Mamy książkę.
To są kolorowe.
Jeśli
Jakie?
z jakich lat były bite różne figurki.
Mhm. No to są takie...
Mm.
To
No ciekawe,
Książka.
są bardzo drogie, to są bardzo drogie.
ciekawe. No tak.
Mm. Bardzo ciekawa książka. Bardzo przydatna, nie?
Mhm.
No, pokaż.
To są właśnie, ja jak to widziałem, jak mieli, to mieli w gablotach
No.
na klucz zamykane.
Tak, tak.
Znaczy on miał momenty, on nie jest zły, tylko no, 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 no tak. Szczęsny to umie, on umie. Szczęsny jest to.
Dziękuję.
Grzesiu, co dostałeś? No proszę. Tak. Piękny prezent od cudownych ludzi oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dobra. Możemy zaczynać.
Tak?
Nie mów, że nagrywasz.
No oczywiście.
Ucho dostaniesz.
Witamy Was na podsumowaniu.
Tak.
Yy, byliśmy pierwszy raz w Andrychowie na targu.
Było super.
Bardzo fajny targ. Filmik musiałem podzielić na dwie części, także druga część będzie niebawem.
Tak, to zapraszamy.
Podzieliłem, bo mógłby być znowu długi. Niektórzy marudzą, że są za długie filmiki. Pozdro Sławek.
Tak.
Także Sławek, Sławek Goldzik oczywiście.
<laughs> Pozdrawiamy Godzików. No.
Także podzieliłem na dwie części.
Pozdrawiam.
Na drugiej części zobaczycie, co udało nam się jeszcze kupić.
No, a udało się fajnie.
A ten filmik zakończymy troszeczkę inaczej, bo była wielka konspiracja.
Bo przyszła paczka.
Tu ta pani coś kombinowała.
Tak.
I przyszła paczka.
No.
Paczuszka przyszła od naszych widzów,
Tak, wspaniałych. Asi i Sławka.
od Asi i Sławka.
Cudowni są ludzie. Spotkaliśmy się kilka razy z nimi.
Ja jestem zaskoczony, ta pani mniej.
No. <laughs>
Trudno powiedzieć, co jest w środku.
Ja sama nie wiem.
Po naszych fantastycznych yy, znajomych można się spodziewać wszystkiego, więc w sumie nie wiem, czy mam sobie usiąść, zawał te sprawy. Zobaczymy. Miło, miło. Paczuszka na, podobno na urodziny. Między innymi. Tnij, Barbara. Sam jestem ciekaw, co żeście tam pokombinowali. Ty może mniej, ale wiedziałaś.
Ja nie wiem. Ja wiedziałam, tak.
Ja nie wiedziałem nic. A że stukło, bo stukło, nieważne. Przyszła paczuszka. No i coś jest zapakowane. Jest karteczka. Karteczka już jest, widziałem, opisana delikatnie. Dobra, karteczkę to za chwilę przeczytamy. Oglądniemy.
Tak. Co, otwiera twój prezent?
Ot, otwier, otwieraj twój, mój prezent.
<laughs>
Nie wiem.
Raczej twój.
Otwórz, a potem zobaczymy, co jest w karteluszce.
Pokazane.
Ja jestem bardzo ciekawy.
No, ja.
Tak pokombinowali, tak pokminili.
Fajnie, że się udało. Nie.
Nic nie chcieli zdradzić.
Nie, nie, nie.
Ta pani tutaj pogadamy sobie potem. Ej.
Fajnie, że udało się w tajemnicy.
O.
O!
pięćdziesiąt lat i nadal na oryginalnych częściach. Ja nie mogę.
<laughs>
Są wariaci. No pewnie no.
No piękny prezent dostałeś.
Ale piękna zapalniczka. Gaz. Pudełko w ogóle rewelacja.
Ale popatrzcie, co tu pisze.
No widzę przecież wszystkiego najlepszego. Greg.
No piękny prezent dostałeś od nich.
Ale zrobiliście mi normalnie dzień. A jest dzisiaj poniedziałek, jestem po pracy.
Piękny prezent. Piękny prezent, no.
Także na koniec tego filmiku. No Barbara już też czekała, otwieraj, otwieraj, także dogrywamy.
No.
Jest paczuszka, no przepiękna. Pudełko jest świetańskie.
No, powiem ci.
Może, może, może zostawię sobie go potem spróbuję poskładać.
No, <laughs> no ja lubię zepsuć.
Dobra, mała pauza i wracamy.
Mhm.
Dobrze. Pudełeczko widzieliście, zapalniczkę. No coś pięknego.
Paliwko.
Ja tylko wyciągnąłem z koperty. Taka kartelucha. Dyplom urodzinowy dla najlepszego faceta na świecie, pięćdziesiątka. Możesz wziąć tą karteczkę na razie.
Oczywiście.
No, ma najlepszy facet na świecie, normalnie.
<laughs> Jak, jakie komplementy.
Eee, ręka mi się trzęsie, sami sobie to poczytajcie.
<laughs> No. Mm.
Życzymy Asia i Sławek. No, niesamowite. I tutaj pewnie, że wam pokażę.
O, proszę.
A podłożę wam muzyczkę. Będzie może lepiej.
Szok. Trochę mnie zamurowało.
Niespodzianka się udała. <laughs>
No nie trochę, nawet bardzo.
No, fajnie.
Bardzo, bardzo Wam dziękuję za taką paczuszkę. Świetna, no nie spodziewałem się. Ty sobie porozmawiamy potem.
Mhm, mhm.
Pani, pani, pani Czorno.
Jasne.
Nie dokończę.
No.
Także jeszcze raz ślicznie dziękuję.
Myślę. No.
Mamy nadzieję, że Wam się filmik podobał i zostawcie komentarz, zawsze odpisujemy.
Łapeczka do góry albo w dół.
Dokładnie.
Dziękujemy.
Jeżeli macie ochotę zostawić subika, będzie nam bardzo miło. Ślicznie Wam dziękujemy za oglądanie naszych filmów. No i zapraszamy Was na drugą część, która będzie za parę dni.
Za parę dni.
Muszę to ogarnąć.
No.
Ja w ogóle siebie muszę ogarnąć po tych urodzinach, bo ciężko.
No. Ja też miałam ciężko.
Także, także jeszcze raz ślicznie dziękuję. I do następnego filmiku.
Do zobaczenia.
Asia i Sławek, my sobie też porozmawiamy. Pa!
Pa!
Enjoy the silence.